Krzyż mówi coś do nas. Myślę, że mówi bardzo ważne rzeczy. Wiecie, co mówi krzyż? Na który patrzymy? Bardzo bym chciał, by on do was to mówił. Krzyż pokazuje, czym jest grzech. Tak naprawdę tylko patrząc na krzyż możesz zobaczyć, jaka jest natura grzechu. Dlatego, że grzech do nas przychodzi w przebraniu. Nikt z nas nie byłby tak głupi, żeby grzeszyć dobrowolnie, wiedząc, że może zmarnować wieczność. Dlatego diabeł jest bardzo przebiegły. I przychodzi z pokusą po to, byśmy odrzucili krzyż, a weszli w grzech. Dlaczego, jaka jest natura grzechu, najlepiej widać na krzyżu. Jeśli dla zneutralizowania grzechu potrzeba było męki śmierci Jezusa, pomyśl spokojnie. Jeśli dla zneutralizowania grzechu trzeba było męki śmierci Jezusa, to grzech jest czymś gorszym, niż nam się wydaje. Bo byłaby bardzo niemądra decyzja wszechmogącego Boga, że On idzie na mękę i śmierć tylko po to, by unicestwić grzech. Skoro dla unicestwienia grzechu potrzeba było męki śmierci Jezusa, to grzech jest czymś gorszym, niż możemy sobie wyobrażać. Oczywiście mówię o grzechu świadomym i dobrowolnym. Wtedy, kiedy przychodzi pokusa, ja jej nie odrzucę, ulegam i żywię tą pokusę nienawiści, złości, nieczystości, pijaństwa, obłudy, kłamstwa, oskarżeń. Świadome i dobrowolne trwanie w grzechu jest czymś najgorszym, co może się zdarzyć w naszym życiu. Dla wielu ludzi grzech jest zabawą. Dla wielu ludzi grzech to jest byle co. Dla wielu ludzi. A co to znaczy, że ja nie pójdę do kościoła na mszę? Przecież nic się nie stanie. Co to będzie, jeżeli ja fałszywie będę zeznawał, czy opowiadał niestworzone rzeczy o drugim? Przecież to się nic nie stanie. No może się stać. Coś, co pokazuje krzyż jako drugą rzecz. Bo krzyż pokazuje, że jest piekło. Dla mnie to jest bardzo mocny argument. Krzyż pokazuje, że jest piekło.
Nawet jak ktoś nie wierzy. Jest. Bo tak Jezus powiedział. I patrząc na krzyż, jeśli chcę logicznie myśleć, to dojdę do wniosku, musi być coś, co zagraża tak bardzo człowiekowi, że on z miłości do mnie poszedł, żeby mnie ratować. Musi coś zagrażać, skoro Bóg mądry uznał, że warto poświęcić swojego syna. Byłoby bez sensu, gdyby ratownik, strażak własne życie narażał, a tamtym nic nie grozi. On naraża własne życie, a tamtym nic nie grozi. No, zupełnie niemądre. Jeżeli dla ratowania grzeszników Jezus poszedł na krzyż, to znaczy, że grzesznikom może coś potwornego grozić. I dla ich ratowania, dla zbawienia mnie i ciebie, Jezus poszedł na krzyż. A jeżeli umarł na krzyżu, to grzesznikom coś bardzo poważnego zagraża. I dlatego dla mnie krzyż mówi: Stanisław, jest piekło. Trzymaj się Jezusa. Trzymaj się, bo On ciebie kocha. Właśnie krzyż pokazuje. Ja bardzo często powtarzam, kocha cię Bóg. Uważam, że jest to konieczne. Mówienie wciąż sobie innym, kocha ciebie Bóg. Dlaczego? Bo to pokazuje na krzyż. Krzyż pokazuje, jak bardzo ciebie kocha Jezus. Nie ma większej miłości, jak ktoś życie oddaje za przyjaciół. Nie wiem, co ja bym dał, żeby się wam wgrało w serce, w pamięć, w podświadomość. Żeby ci grało w sercu, kocha mnie Bóg. Bo diabeł mówi, nie może cię kochać, bo by ci było pięknie, dobrze, przyjemnie. Ale my tu przelatujemy przez to życie. Tu jesteśmy jak na autostradzie. Bogu chodzi o zbawienie i życie nasze. On inaczej widzi. Inaczej widzą to nasi zmarli, którzy przeżyli swoje lata na ziemi. I dlatego patrzę na krzyż i mówię, dziękuję Ci, że tak bardzo mnie kochasz. Jeszcze raz powtórzę, towar jest tyle wart, ile się za niego płaci. Jezus tak Ciebie kocha, jak to jest zobrazowane w krzyżu Jezusa Chrystusa. Tak Ciebie kocha Bóg. Przyjmiesz to? Powiesz wierze, że kochasz mnie, Panie. Dziękuję Ci, że tak mnie umiłowałeś.
Bo wciąż będzie problem, że nie wierzymy, że kocha nas Bóg. Dlaczego? Bo mamy grzechy na sumieniu, bo mamy poczucie winy, bo zgrzeszyliśmy. I wiesz, dlaczego jest ważne, żeby patrzeć na krzyż? Żebyś przyjął, kiedy widzisz krzyż, to, co powiedział Jezus: twoje grzechy są przebaczone, twoje rachunki zapłacone, twoje winy odpokutowane. Żebyś nigdy nie stawił pytania, czy Bóg mi grzechy przebaczy. Od 2000 lat są zapłacone rachunki nasze. Od 2000 lat, od godziny śmierci zmartwychwstania Pana, zapłacone długi nasze. Za darmo. Nas nie było, On spłacił nasze rachunki. Tak Ciebie kocha. Problem jest tylko jeden, że trzeba to przebaczenie przyjąć. Przyjąć. Lekarstwa niezażywane nikomu nie pomogą. Miłosierdzie, które wysłużył Jezus Chrystus, nieprzyjęte przez sakrament spowiedzi, przez żal, skruchę, nie dotrze do ciebie. Do zakorkowanej butelki niczego nie wlejesz. I dlatego tak ważne jest to, byśmy uwierzyli, że twoje grzechy są przebaczone, że nigdy cię Bóg nie oskarży, bo sam się oskarżyłeś na spowiedzi. A skoro nigdy ciebie Bóg nie oskarży, żebyśmy i my nie oskarżali innych, nie wypominali starych błędów, grzechów naszych ojcom, dzieciom, mężom, innym. Nie cofniemy przeszłości. Natomiast oddając to wszystko w krzyżu Jezusa Chrystusa, możesz uwierzyć, że On, który jest poza czasem i w wieczności, może uleczyć przeszłość, może uleczyć twoje dzieciństwo, <clears throat> może uleczyć te rany, które nie wiesz, że nosisz, bo byłeś niechcianym dzieckiem, rodzice oczekiwali dziewczynki, urodził się chłopak albo inaczej. W sposób nieuświadomiony my to w sobie nosimy. I dlatego ten krzyż uzdrawia również przeszłość naszą. Ten krzyż pokazuje, że kiedy coś ci się zawali, jest przejście, trzymając się krzyża.
Bardzo bym chciał, byście zrobili doświadczenie, niekoniecznie może dzisiaj, ale gdzieś przejęli się tym, że kiedy ci będzie ciężko, dowiesz się o czymś tragicznym. Kiedy, nie wiem, zbuntujesz się, zawali ci się życie. Żeby brać krzyż, kłaść na dłoniach i na niego patrzeć. I na niego patrzeć. Nawet się nie modlić. Wystarczy patrzeć na krzyż. Jest to tajemnica, bezczelnie mogę powiedzieć, wypróbowana. Robiłem to już nieraz. I wiem, że jest tajemnica w krzyżu, kiedy na niego patrzysz. O tym będzie parę słów w homilii w czasie mszy. Dlatego chrześcijanie to są ci, którzy uwierzyli, że raju na ziemi nie ma, ale w tym życiu jest przejście drogą Jezusa Chrystusa. Bo Jezus idzie pierwszy. On dźwiga nasze boleści. On jest w tym miejscu, gdzie jest cierpienie, śmierć. Jezus powiedział: weźcie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. Jego jarzmem jest krzyż. Jeżeli ty wiesz, co jest twoim krzyżem, to jest to dowód na to, że zawsze, kiedy jesteś w krzyżu, przy tobie jest Jezus i Jego Matka. My często ograniczamy naszą wiarę do podstawowych rzeczy. Jezus jest w tabernakulu. Jezus jest w posłudze kapłana. Jezus jest w cierpiącym. Jezus jest w umierającym. Jezus jest w ubogim i biednym. Trudno nam jest uwierzyć, że spotkasz Jezusa tam, gdzie jest krzyż. Tam jest. I On da siłę. Jezus z krzyża daje nam matkę. Weź ją. To z krzyża powiedział do ucznia, do mnie i do ciebie, bo uczniami staliśmy się przez Chrzest Święty. Powiedział: synu, córko, oto matka twoja. I do niej powiedział: niewiasto, oto syn twój, oto twoja córka. Ona na pewno wypełni słowa Jezusa. Może by trzeba było od dzisiaj odbudować tą mentalną koncepcję. Muszę zapamiętać, że kocha mnie Maria, że ona mnie ogromnie miłuje, bo tak ma każda matka. I dlatego, że ona jest posłuszna słowom Jezusa, a On w tym momencie z krzyża powiedział: to są twoje dzieci. I uczeń wziął ją do siebie.
W tym dniu podwyższenia krzyża bardzo bym chciał, byście powiedzieli: Maryjo, chcę Cię zabrać do mojego życia, do mojej samotności, do mojej choroby, do mojej bezradności, do moich lęków i obaw. Zabieram Cię, Maryjo. Wierzę, że kochasz mnie, bo taka jesteś. Krzyż pokazuje nam, że idąc z Jezusem, będąc wszczepieni w Jezusa we chrzcie, mamy udział w Jego chwale. Ale również mówi tajemnicę największą, że ten Jezus, Bóg człowiek, po zmartwychwstaniu wstąpił do nieba i zasiada w chwale Ojca. Żyje w chwale Ojca, ale ciało swoje ma w nas. Ty jesteś członkiem ciała Chrystusowego, komórką żywej tkanki ciała Chrystusowego. I dlatego przywracamy się do jedności z Chrystusem w spowiedzi. Dlatego przyjmujemy Eucharystię, Komunię Świętą, by mieć tą świadomość, że w ciele Twoim ciało Chrystusa, w Twojej krwi krew Jezusa, w Twoim życiu życie Jezusa, w Twoim cierpieniu cierpienie Jezusa, w Twojej śmierci będzie Jego umieranie, w Jego zmartwychwstaniu nasza chwała i nasze zmartwychwstanie. Dlaczego to jest tak ważne? Żebyś uwierzył, że skoro mówisz: Panie, wykorzystaj moje życie, zrób z niego zbawienie dla tych, których kocham, bo może twoje dzieci się nie wyspowiadają przed śmiercią, bo może twoje wnuki odejdą od Boga, bo może sam się załamiesz, bo może ktoś samobójstwo popełni. Ale ty możesz powiedzieć: zbaw tych ludzi, Panie. Zbaw tych ludzi, zbawiaj ten świat. Ratuj od piekła tych, którzy idą na zatracenie. Wykorzystaj moje życie i zbawiaj ten świat. Dlatego, że ta tajemnica jest tajemnicą zbawienia. I kiedyś po tamtej stronie zobaczysz, że dlatego, że stoisz przy krzyżu Jezusa, Bóg zbawił, przepraszam, naszym kosztem trochę, tych ludzi, którzy poszliby na potępienie.
Może dlatego, że Ty trwasz. Jakiś samobójca w ostatnim momencie westchnie do Boga, wiedząc, że już nie cofnie niczego. Ale jak łotra może go Bóg zbawić. Tylko dlatego, że zawoła Chryste. Wierzę, miej miłosierdzie. Może ktoś umierający na poboczu drogi, będący strasznym grzesznikiem, tylko dlatego, że Ty jesteś z Jezusem, zbawi tego człowieka. Bo nie ma innej drogi zbawienia. Dla Hindusów, agnostyków, niewierzących, innych, wszystkich tych, którzy żyją uczciwie według własnego sumienia. I Bóg chce ich zbawić, bo sumienie ma każdy takie same. Bo wszyscy, którzy respektują prawo natury, mówiąc nie ma Boga, jest prawo natury, jesień, zima, dzień, noc, mężczyzna, kobieta. Jeśli są uczciwi w tym poszukiwaniu, Bóg ich zbawi. Jeżeli ktoś kocha, dziecko kocha, żonę, ojca, nawet jak jest Arabem czy buddystą, może niewierzącym, ale to święty Jan powiedział, każdy, kto kocha, zna Boga, nawet jak go nie zna, bo miłość jest z Boga. Potrzeba czego? Jezusa. On jest dzisiaj w niebie, a żyje w nas. I dlatego ludzie Jezusa będą atakowani, jak Jezus był atakowany. Będą opluci, będą ubiczowani, ale z Jezusem ma to sens. Kiedyś się okaże, że krzyż nasz był chwalebny, że ten krzyż Twojego życia złączony z Jezusem wyciągnął z potępienia tysiące ludzi. Może z Wietnamu, może z Syberii, może gdzieś z Azji. Chrześcijanie są tkanką Kościoła, w którym przez Ducha Świętego działa Jezus Chrystus. Jest sakramentem zbawienia. Dlatego tak bardzo diabeł robi wszystko, korzystając z ONZ-u, korzystając z wielkiej korporacji finansowej, korzystając z tego, że 500 osób ma połowę bogactwa ogólnoświatowego, ogromne pieniądze, żeby zniszczyć Boga. I to się wciąż dzieje w historii świata. I teraz przyszedł czas na Polskę, żeby zabrać krzyż, wiarę, zaszczepić zupełnie inną ideologię diabelską. Dlatego bardzo wam dziękuję, że jesteście. Chcemy oddać siebie samych Matce naszej Maryi.
Panie, daj nam wiarę, daj nam znajomość Ewangelii, by nas nie omamili, głosząc rzeczy bzdurne, nieprawdziwe, propagandowe, kłamliwe, byśmy byli wierni przodkom naszym i Ojczyźnie naszej, i Krzyżowi Świętemu, i Matce spod Krzyża. Amen.